Cześć, przedstawiam nową ofertę. Samochód Opel Astra J Kombi. Samochód pochodzi z roku 2011. Samochód jest zarejestrowany w Polsce. Ma aktualny przegląd techniczny, ubezpieczenie OC i jest w ciągłym, małym użytkowaniu. Bardzo ładny kolor, biała perła. Wiadomo, jest to kwestia gustu, ale auto prezentuje się bardzo ładnie. Teraz chciałem pokazać Wam wyposażenie, czyli tutaj światła skrętu, czyli przy skręcaniu doświetla promień skrętu samochód, czujniki parkowania z przodu. To samo się dotyczy tylnej części, czujniki parkowania. Duży, potężny bagażnik. Tylnia kanapa. Brak jakichkolwiek większych śladów użytkowania. I przednia część, siedzenia sportowe. Część sterowania elektrycznie i mechanicznie. Kierownica multifunkcyjna, tempomat, tutaj sterowanie radia, telefonu, manualna skrzynia biegów sześciobiegowa, klimatyzacja, podgrzewane siedzenia, podgrzewana kierownica, radio, CD. Teraz sobie zapalimy. Teraz mamy samochód zapalony. Przebieg tego samochodu to 168 104 km. To jest udokumentowane i to też jest do pokazania na dokumentacji serwisowej, jak i poprzez faktury, rachunki, no i samą książkę serwisową.
Sterowanie ogrzewania, grzana kierownica, grzane siedzenia. Wszystko jest w 100% sprawne, klimatyzacja jest świeżo odgrzebiona, nabita. I tutaj multifunkcja, tempomat działający. Oczywiście zapraszam na oględziny, na jazdę próbną, no i do zakupu tego samochodu. Tak jak wcześniej wspomniałem, samochód jest po opłatach, zarejestrowany, ubezpieczony, cały czas użytkowany, no i gotowy do jazdy. Zapraszam serdecznie.